Witam bardzo serdecznie, widzowie. Chciałbym coś wam powiedzieć, bo ja dzisiaj będę robił dużo filmów, bardzo dużo i chcę coś wam powiedzieć. O kolei będę robił, o coś tam yy, i chcę coś wam powiedzieć, bo, bo ja nie będę wszy- nie- wszystkiego wgrywał, wgrywał albo nic na edytorze, ponieważ chcę nadrobić w T T. Więc trzymajcie, trzymajcie lajki, lajki zostawcie, zostaw lajka, suba, subika z dzwoneczkiem, yy, ko komentarze, komentarzach i jak dacie, to wam dam serduszko, albo, albo zawsze. Yy, bo inaczej, bo i chcę coś wam powiedzieć, widzowie, ja wam pozwalam na, pozwalam wam na udostępnianie innym filmów, pozwalam i pozwalam wam nawet na, jak to się nazywa, i pozwalam wam nagrywanie moich filmów, albo nie wiem, czy wam pozwalam, najwyżej wam napiszę w komentarzu, a jak nie, to, to napiszcie mi albo jak się wam podoba, albo coś. I jak, jak coś, to będę robił w playlistach, y, to będę promował film, albo będę robił też w playlistach, albo do obejrzenia. Będę robił nie, albo filmy wszystkie, albo nie wszystkie, albo niektóre. Y, widzowie i, i, i czekajcie, i będę też y, wam ten. I możecie się ze mną kontaktować, możecie, znaczy jak, jakkolwiek. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, tylko trzymajcie sub, suba, zostawcie suba z dzwoneczkiem, tak jak mówiłem, wyświetlenia, czas oglądania, komentarze i lajki. Zawsze. I suba z dzwoneczkiem. To jest, to jest też dobre. Ale co tam, to ten. Oby było, obyście nie zapomnieli innych filmów i, i widzowie, pozdrawiam was. Yy, bardzo serdecznie. Pozdrawiam, tak jak mówiłem. I widzowie, nie usuwajcie mi w, co to tamkolwiek, widzowie. Znaczy subskrypcji czy czegoś. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, bardzo was lubię. Pamiętajcie o zostawieniu. Cześć! Pa! Cześć! Cześć! Do zobaczenia! Trzymajcie się, powodzenia! Oglądajcie!